Dobrze, dobrze, więc e, mamy Utgard Keep. Bardzo fajna instancja, bardzo mi się podobała ta instancja. Pamiętam mm, właśnie jak wychodzi Wrath of the Lich King, bardzo chciałem iść na tę instancję. I zresztą, chociaż to nie, nie chyba z tego, bo to z Utgard Pinnacle leciał, stąd leciał taki bardzo fajny miecz. E, I to był miecz dla tanków generalnie, ale po prostu wyglądał przeepicznie. Ja go bardzo chciałem, pamiętam. Jakby była taka tarcza, taka jakby tarcza, taki pysk, taki, taki kościotrupa i taka szczęka i z tej szczęki ogień leciał. Nie wiem, czy kojarzycie. I właśnie ten miecz plus tier siedem, siedem i pół, tier siedem i pół to było takie epickie po prostu połączenie, że szok, dla Warriora, tier siedem i pół. I bardzo zawsze chciałem mieć ten mieczyk. Ja go dzisiaj mam. Zaraz mogę wam go pokazać w appearance zresztą. On gdzieś tutaj z heroicznej wersji powinien lecieć. Co się dzieje z moją energią? Gdzie jest moja energia? Where is my energy? Not enough energy. Co się dzieje z moją energią? Serio. Jakoś tak nie czuję powera, nie czuję mocy. A zobaczmy. Sobie jesteśmy tutaj. King Ymir. Uh, Time Walking Heroic. Proszę bardzo. Time Walking, all slots, gear filter, all classes. O, proszę bardzo. Red Sword of Courage. Proszę bardzo, tak on wygląda. Świetnie. Bardzo mi się podoba. Kiedyś go bardzo chciałem mieć. Ta instancja właśnie, kojarzę ją właśnie z tego. Dobra. Bo to była ta tak, Skadi the Ruthless. O Jezu, i tą jeszcze instancję jak się farmiłem na Skadiego, można było pięć razy dziennie robić tą, znaczy pięć razy co godzinę robić tą instancję.
My liege, I have done as you asked, and now for your
I ja każdego dnia, po, po, po parę godzin tak naprawdę robiłem tę instancję tutaj. Trzeba było po prostu przejść, zabić tego gościa i stąd leci Blue Proto Drake. Jeżeli ktoś farmi, to pozdrawiam.
Testament to your obedience.
Jakie mam profesję? Mam alchemię oraz e, herbalizm.
This charge.
Dla Warrior to fajne transmogi są z kata, przynajmniej mi się wydaje. Też mi się podoba. Mi się podoba ten pierwszy, ten taki niebieski z kamieniami, taki kamienny, fajny secik. Super jest, bardzo mi się podoba. Ten hełm jest taki śmieszny, bo ma taki, taki jednorożec plus taka szczena. Secik mi się bardzo, bardzo podoba. Ten drugi z Firelandsów jest ok, znaczy hełm mi się nie podoba, bo jest taki, taki prosty, taki kwadratowy strasznie. Shoulderki, wszystko inne spoko. Co tam jeszcze było? Jakie były jeszcze sety dla Warriora?
Your first test awaits you.
Były Firelandsy i co, co było po Firelandsach? Po Firelandsach był ten?
Guest.
Był e, Dragon Soul?
I will be happy to slaughter them in your Come, enemies of the Scourge!
Let's see. Lekcja, trzeba się kurde wyedukować.
I will show you the might of the Lich King.
Firelands i Dragon Soul, tak. Dragon, Dragon Soul. Już nawet nie pamiętam, jak ten Warrior wyglądał.
I will vanquish
Go, go, go! Ładujemy. Te trzy timewalki trzeba zrobić, czy pięć tych timewalków trzeba zrobić na tego questa, bo już sam nie pamiętam. O, żeśmy je tu wyrżnęli szybko. To było straszne, takie przerażające, kiedyś stało się na środku i tylko koledzy musieli cię uwolnić z tego. Robiliśmy kiedyś bekę w gildii właśnie, że jak chodziliśmy przez instancję, to były początki w ogóle jeszcze Naxxramas, jak na przykład girowaliśmy czyjeś alty i tak dalej, żeby na przykład tam, pamiętam, był taki jeden, ten koleś, opowiadałem o nim, taki paladyn, Spots się nazywał, był guild leaderem. Zrobił sobie takiego gnoma maga, Leli się nazywał. No i pomagaliśmy mu go girować i kurczę, pamiętam, tak robiliśmy w gildii tutaj, że <laughs> jak ktoś był tutaj na środeczku, to mówię, to były początki Wodka, to ten, to się go zostawiało tam po prostu, żeby zginął. <laughs> To było śmieszne. Po prostu każdy czekał, aż zginie i tyle. I później beka na Ventrilo. Tak, powiedziałem Ventrilo, nie na T S-ie, tylko Ventrilo. Visita hariventa, nispela lita dota, wusza pusmeke, me mocko nadbieleke, du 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 du. Po twojej pysznej zupie. Tak to było, słuchajcie, potwierdzona historia, jak, jak miał wam opowiadać. Troszkę, moja gildia nadal siedzi na Ventrilo, serio? Siedzimy na Ventrilo i gramy sobie w WoWa. <laughs> Tłumaczenie w ogóle Doty jest w ogóle tak przezabawne. Uuu, udane. Zbieramy sobie bafiki. Ten boss był wkurzający. Chyba żeby go aktywować, trzeba było trzech osób, czy coś takiego. Bass Hunter Dota jeszcze gorzej. Dobrze. Niech leci sobie ta kuleczka. Ona już sobie tam będzie robić wszystko, co... Już będzie sobie robić, co tam wszystko ten... Przywołać te bossy. Gdzieś tak w ogóle wyglądały wilkołaki. Tak wyglądał model wilkołaka Worgena. Tak swoją drogą. Pamiętam, można było jako hunter takiego peta zdobyć, tak swoją drogą, jakby ten ktoś kojarzył. Był taki quest. E... Był taki quest, tylko nie wiem gdzie. Gdzieś, gdzieś na Northrend, że była bestia, jak, jakiś tam wilk czy coś takiego, który w którymś momencie zamieniał się właśnie w takiego wilkołaka, ale nadal był bestią, więc można było go stejmować. I pamiętam, hunterzy biegali właśnie z tym petem i chyba do dziś dzień chyba biegają. W Grizzly Hills było coś takiego. Albo to już sfiksowali i już nie można go mieć, albo sfiksowali i wszystkie modele właśnie te, tego, tego Worgena zmienili na normalnego wilka. Dobrze kojarzę. To było mega spoko. Było parę takich petów, które już nie da się zdobyć. Może zrobię taki materiał o petach, które już się nie da zdobyć. Że co Doty, słucham. Tłumaczenie piosenki Bass Huntera Dota. To, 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 to.
Ja nie zapomnę, jak mi dropnął mount z The Burning Crusade, Phoenix. Poszłam sama pierwszy raz na niego i mi dropnął mój przyjaciel od ponad roku. Wchodził tam, a nie mógł. Aha, ale to, ale to ten. Z The... A ja myślałem, że w The Burning Crusade ci poleciał. Kurczę, dzisiaj to już takie meh, ale kiedyś mieć Feniksa. O. Jaki to był swag na mieście. Pamiętam, to był w ogóle ikoniczny mount. Jakby w ogóle wszystkie mounty w The Burning Crusade były takie świetliste. W ogóle te sety wyglądały tak wszystkie takie, takie krzykliwe, takie nie z tej ziemi. Mi się to podoba właśnie. Właśnie to mi się podobało w The Burning Crusade, że było wszystko takie wow, takie kosmiczne strasznie poniekąd. Czy może nie aż tak kosmiczne, nie? Ale te mounty wszystkie, te, te płaszczki, zobaczmy, te Nether Ray, Netherwingi, te smoki, kurczę. Jakieś inne rzeczy, no to było, no, to było coś. A jak się zobaczyło tego, jak się zobaczyło Feniksa, o panie. A jak się aktywował, kurde, usłyszał Dota, do, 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 Dota. <laughs> Dobra, wchodzimy sobie w cloaka. Ile tutaj tych instancji trzeba zrobić? And secure the Naglfar. pięć dungeonów, o kurde, to pięć dungeonów nie zdążymy zrobić, ale parę zrobimy sobie.
For the one that brings me their heads.
Resilience. Czy ty chcesz mi przypomnieć tą... No nie będę tu wydawał jakichś nieartykułowanych dźwięków, ani nie będę tu przeklinał, ale statystyka Resilience była najgłupsza na świecie. <laughs> To jest taki, to taka głupia statystyka. Ona w ogóle, ona przeszła przez tyle zmian. Ja mógłbym zrobić sam odcinek na temat właśnie Resilience, który po prostu, no... Armor Penetration Rating, A, A R P. A, weźcie mnie, nie mówcie o tym, bo to aż mnie chwyta za serce. A P, Armor P, znaczy A P, A R P, to było kurde głupie. A P to było Attack Power. Resilience był, był no trochę słaby. Znaczy, to było, to było jakby dobre było w ogóle zamysł tej statystyki, bo w końcu ona wprowadziła takowy balans, jakby to można powiedzieć. Bo kiedyś Resilience, jakby ktoś nie wiedział, co to robi, Resilience robił to, że w pierwszych swoich formach w ogóle sprawiało, że ataki na nas zadawały mniej obrażeń. E, tak jakby. I my też, też tam ten. Ko- kolejne jakby odmiany te, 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 jakby tej statystyki mm, były takie, że zadawaliśmy więcej obrażeń i yy, znaczy zmniejszał kryta, tak dalej i tak dalej. O Jezu, ale mnie tutaj przekosił. O Jezu, jak zginąłem, kurde. So much wotulkę. Mm, to jest raz, a dwa, że ten. No właśnie, no zmniejsza obrażenia, kryta, szanse na, na ten i tak dalej, i tak dalej. Natomiast później e, zwiększał obrażenia i zmniejszał obrażenia, które my dostajemy, później tam zwiększał healing i tak dalej, i tak dalej. Naprawdę tak dużo rzeczy było tak zmienianych w trakcie, że to się można było pogubić. Bonestorm zgon. Tak, był zgon na Bonestormie.
Wiesz, że tam się z niego śmieję, bo jak pisałem, przyjaciel po niego chodził ponad rąkami za pierwszym razem. No to ja tak z Flamey miałem. Flamey też do dziś dzień chyba nie ma tego, tego, tego mącika. Tom, tom, ta, tom. Own Storm! Kurczę. Ja to miałem problemy w ogóle z tym bossem, jak już rozmawiamy o Marogarze. To ja byłem takim narwanym młodym chłopakiem, że ja do serca bardzo brałem sobie bitwę o D P S. I w tamtym okresie jako Survival Hunter miałem naprawdę bardzo dobry gear na Lich Kingu. Jak, ja miałem gildię, ona się nazywała Minerva. Chyba tak się nazywała ta gildia, w której ja rajdowałem. Była jeszcze jedna gildia, w której rajdowałem, ale już nie pamiętam, jak się nazywała. Dwie gildie w tamtym, albo trzy miałem chyba. Dwie albo trzy gildie w tamtym okresie, ale najbardziej zapamiętałem Minerwę. I no w ogóle była bogini, nie? Jakaś taka bogini, coś tam, coś tam. Um, więc e, ogólnie ta sytuacja wyglądała tak, że ja byłem narwańcem takim, znaczy młody, głupi człowiek. Mo- może musiałem sobie coś kompensować. W każdym razie zawsze chciałem mieć jak najlepszy D P S i często robiłem coś takiego, głupio mi strasznie z tego powodu, ale na przykład nie wykonywałem obiektywów i w sumie robiłem tak, że, że, że na przykład zadawałem obrażenia i powiedzmy jak trzeba było się słapować, to się nie słapowałem, tylko atakowałem dalej, nie? Albo gdzieś tam e, używałem szybko jakiejś tam umiejętności A O E, żeby gdzieś tam nabić troszeczkę więcej D P S-u i tak, takie rzeczy były, nie? I pamiętam, na Marogarze miałem bardzo przesrane, bo jako hunterzy mieliśmy właśnie zadanie, żeby te kolce, na które byli gracze nabijani, trzeba było je zbijać, a ja jak narwaniec napierdzielałem w tego bossa, leciałem w niego ostro jak, jak, jak można. I miałem przez to przerąbane, że właśnie dostawałem niezłe bęcki na, na Ventrilo i tak dalej za niewykonywanie obiektywów. Tak było, tak było. Pamiętam, kiedyś z gildii byłem wyrzucany, że ten, że za dużo gadałem na przykład, byłem wkurzający ponoć, byłem młody i w ogóle. I ponoć właśnie za dużo gadałem i dlatego takim spokojnym teraz człowiekiem jestem, bo mnie utemperowali. Wyrzucili mnie gdzieś tam. Nie, nie wiem, nie wiem tak naprawdę, już nawet nie pamiętam, o co chodziło, ale była taka jedna para. E, mieli syna e, i ja z tym synem grałem tak swoją drogą. No oni byli też całkiem w porządku, oni też byli tam w kaście, bo tam był jeden lider i oni byli we, jakby we dwójkę w kaście tych, um, tam jakiś tam rada, coś tam, nie wiem jak oni tam nazywali to po prostu, że, że oni się razem namawiali odnośnie gildii, bo to jakby we czwórkę chyba gildię założyli. I właśnie ja pamiętam, miałem dobre relacje z, z, tym, z tą parą i z tym synem i ja zawsze i później jak mnie wywalili, to pisałem, czy nie mogą mnie ten, że już przepraszam, że już nie będę tak gadał, i tak dalej, i tak dalej. <laughs> To, to mi się przypomniało. Jeszcze jedno możemy zrobić. Jeszcze jedna? Jeszcze jedno bym zrobił na szybciuteńko. Więc, więc takie miałem przygody. Zostałem wyrzucany.